Cześć, witajcie na kanale Samoloty. To jest seria, w której przeglądamy najważniejsze lotnicze wiadomości. A w dzisiejszym odcinku białoruski samolot trafił do Kazachstanu. Stany Zjednoczone przejmują Airbusa rosyjskiego oligarchy. Rosja rozebrała nowego Airbusa A350. Wizz Air wznawia loty do Rosji. Surowa kara dla Ryanaira. Zapraszam do oglądania. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Letyshops. Jeśli jeszcze nie słyszałeś o tej stronie, pozwól, że pokrótce Ci wyjaśnię, jakie korzyści możesz zyskać dzięki Letyshops. Letyshops to serwis cashback, który zwraca Wam część wydanych pieniędzy, czyli zakupy, które i tak robicie w sieci, wychodzą Wam taniej, bo część środków wraca do Ciebie na konto w postaci realnego przelewu na konto bankowe lub PayPal. Letyshops po prostu dzieli się z Wami swoją prowizją i obydwie strony na tym zyskują. Mamy okres wakacyjny, a co za tym idzie, zakup biletów lotniczych. Wielu z nas i tak dokonuje zakupu biletów, ale co wy na to, jeśli powiem wam, że przy zakupie biletów na polskie linie lotnicze możecie otrzymać część swoich wydanych pieniędzy z powrotem na konto? Jest to bardzo proste. Wystarczy, że przejdziecie na stronę lotu przez Letyshops, wybierzemy interesujący nas lot i w ten sposób po zakupie otrzymamy 8 zł zwrotu na wasze konto. Nie jest to dużo, ale sumując wszystkie zakupy, może wyjść z tego naprawdę duża kwota. Oczywiście podróżowanie to nie tylko bilety lotnicze. Możecie na stronie Letyshops znaleźć wiele innych interesujących sklepów z powiększonymi cashbackami i zaplanować swoje wakacje taniej. Zapraszam Was do skorzystania w linku w opisie lub do zeskanowania kodu QR widocznego na ekranie. Korzystajcie i oszczędzajcie z Letyshops. Nic Was to nie kosztuje, a możecie tylko zyskać. Białoruski samolot trafi do kazachstańskiej linii lotniczej. Stosunkowo nowy, bo trzyletni Boeing 737 MAX został przekazany małej kazachstańskiej linii Scat Airlines. Początkowo maszyna miała trafić do białoruskich linii lotniczych, jednak z uwagi na sankcje trafiła gdzie indziej. Z uwagi na to, że samolot wystartował z zakładów Boeinga w Everett w Waszyngtonie, a miejsce docelowe znajduje się po drugiej stronie globu, konieczny był przystanek na uzupełnienie paliwa na międzynarodowym lotnisku Keflavik na Islandii. Pierwszy etap podróży zajął prawie 7 godzin, drugi natomiast prawie 8. Przystankiem końcowym było lotnisko w Taszkencie w Uzbekistanie, oddalonym o 120 km od docelowego lotniska w Szymkent w Kazachstanie. Stany Zjednoczone uzyskały pozwolenie na przejęcie prywatnego samolotu rosyjskiego oligarchy. Nakaz przejęcia został wydany przez sąd w oparciu o złamanie amerykańskich sankcji za inwazję Rosji na Ukrainę. Właścicielem Airbusa A319-100 według wielu doniesień jest Andrii Szkoch, członek rosyjskiej Dumy Państwowej i miliarder dzięki udziałom w konglomeracie przemysłu metalowo-wydobywczego. Warto dodać, że maszyna znajduje się w Kazachstanie.
Oligarcha jest stosunkowo nowy na liście oraz na celowniku władz USA, które kontynuują działania skoncentrowane na przejmowaniu cennej własności osób bliskich Kremlowi w nadziei na wywarcie presji i zakończeniu wojny. W czerwcu zostały zajęte dwa prywatne samoloty Romana Abramowicza o wartości ponad 400 milionów dolarów. Odpowiednio w maju został przejęty superjacht Amadea o wartości 300 milionów dolarów, którego właścicielem jest Sulejman Kerimow. W temacie Andrzeja Skocha warto dodać, że naruszenie amerykańskich sankcji nastąpiło poprzez uiszczania opłat rejestracyjnych za samolot władzom Aruby i opłacania składek ubezpieczeniowych na Airbusa, który przejeżdżał przez amerykańskie instytucje finansowe. Co za tym idzie, tysiące dolarów w postaci składek ubezpieczeniowych i opłat rejestracyjnych przeszło przez amerykański system bankowy bez licencji, umożliwiającej dokonanie płatności na rzecz podmiotów objętych sankcjami. W skrócie mówiąc, widać tutaj zaskakującą twórczość prokuratury, która za pośrednictwem składek ubezpieczeniowych oraz opłat rejestracyjnych zidentyfikowała aktywa możliwe do zajęcia, czyli jachty i samoloty, które nie mogą funkcjonować bez tych opłat. Rosyjskie linie lotnicze rozpoczęły demontaż swoich samolotów. Jest to skutek nałożonych sankcji, który był już zapowiadany od ekspertów od dawna. Narodowy przewoźnik Aeroflot, aby utrzymać flotę, rozpoczął demontaż wybranych samolotów, by wykorzystać ich części. Według anonimowych źródeł ten proces trwa już od dłuższego czasu, wskutek czego uziemiono m.in. jeden Suchoj Superjet 100 oraz prawie nowy Airbus A350. Dodatkowo źródłem części zamiennych są Boeingi 737 oraz Airbusy A320. Problem z dostępnością części zamiennych dotyka nie tylko maszyn zachodniej produkcji, stanowiących aż 80% floty, lecz także rosyjskie modele, takie właśnie jak Suchoj Superjet 100, który polega na zachodnich częściach. Co więcej, samoloty nowej generacji, takie jak Airbusy A320neo, A350 oraz Boeingi 737 MAX i 787, muszą przechodzić częste aktualizacje systemu pozwalające na ich użytkowanie. Tutaj po roku od pojawienia się sankcji, utrzymanie tych maszyn w gotowości do lotu będzie dużym wyzwaniem, któremu już może nie podołać rosyjska baza serwisowa. Warto dodać, że samoloty, które posłużyły jako źródło części zamiennych, co do zasady mogłyby jeszcze wrócić do służby, jednak niekoniecznie do służby międzynarodowej. Części zamienne często mają ograniczony czas zdolności użytkowej i w związku z tym muszą być ewidencjonowane, a unikanie tego skutkuje utratą zdolności do lotów przez cały samolot.
To już oficjalne, Wizz Air przywraca połączenie Abu Zabi, czyli Zjednoczone Emiraty Arabskie, Moskwa po prawie 5-miesięcznej przerwie. Połączenie to będzie obsługiwane przez Wizz Air Abu Dhabi, która jest spółką joint venture pomiędzy węgierską linią lotniczą a funduszem majątkowym Abu Dhabi ABQ. Obsługujemy sieć 34 miejsc docelowych w promieniu 5 godzin lotu od Abu Zabi, zapewniając bardzo niskie ceny do różnych miejsc docelowych. Wspieramy branżę turystyczną Zjednoczonych Emiratów Arabskich, wzmacniając połączenie regionalne i globalne, zgodnie z przepisami w poszczególnych krajach, stwierdził dyrektor zarządzający spółki. Warto dodać, że Wizz Air Abu Zabi, tak jak inni przewoźnicy zarejestrowani w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, mogą kontynuować loty do Rosji pomimo inwazji na Ukrainę. Bilety na pierwsze loty w październiku bieżącego roku są już dostępne na stronie przewoźnika. Kilka tygodni temu wspominałem o podatkach nałożonych przez węgierski rząd na branżę lotniczą, w tym linię Ryanair. W związku z tym tani przewoźnik zdecydował o podwyższeniu cen biletów, aby opłatę przenieść na podróżnych. W praktyce odlatując z węgierskiego lotniska, trzeba do ceny biletu doliczyć od 10 do 25 euro podatku. Działanie to spotkało się z dezaprobatą rządu węgierskiego, który w odpowiedzi nałożył ogromną karę finansową, czyli prawie 2 miliardy dolarów. Według ministra sprawiedliwości Urząd Ochrony Konsumentów stwierdził dziś naruszenie prawa, ponieważ linia lotnicza wprowadziła klientów w błąd swoimi nieuczciwymi praktykami biznesowymi. Wspomniany podatek jest pobierany przez węgierski rząd od tzw. nadzwyczajnych zysków i poza branżą lotniczą dotknął m.in. firmy energetyczne czy banki. Motywacją do wybrania tych podmiotów był fakt, że ich obroty znacząco wzrosły po rozpoczęciu się wojny na Ukrainie, celem natychmiastowego załatania dziur w budżecie. W ramach uzyskanych funduszy władze planują uchronić obywateli przed drastycznym wzrostem cen. Inflacja na Węgrzech jest najwyższa od ponad 20 lat. Z drugiej strony irlandzki przewoźnik sprzeciwia się nałożonej opłacie i zapowiada sądowe odwołanie się od tej decyzji. Z oświadczenia linii lotniczych wynika, że nie otrzymał jeszcze żadnego zawiadomienia o takiej grzywnie. Co więcej, władze spółki wskazują, że w razie potrzeby Ryanair odwoła się do sądów Unii Europejskiej. A w tym odcinku lotniczych wiadomości to już tyle. Jeśli seria Ci się podoba, to zachęcam do polubienia tego filmu, aby filmy z tej serii częściej pokazywały Ci się w proponowanych oraz jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału Samoloty. Dzięki, cześć!